Drodzy bracia i siostry, dzisiaj mówię wam o temacie, który dotyka serca naszej wiary i skłania nas do głębokiej refleksji nad naszą duchową drogą. Czy jesteście gotowi na podróż przez jeden z najbardziej intrygujących tajemnic w historii Kościoła? Tajemnicę, która może mieć dramatyczne implikacje dla naszej najbliższej przyszłości? Wyobraźcie sobie, że znajdujecie się w małej portugalskiej wiosce ponad sto lat temu. Troje młodych pastuszków, niewinnych i czystych sercem, nagle staje przed niebiańską wizją, która na zawsze zmieni bieg historii. Ta wizja, znana jako objawienia fatimskie, przyniosła ze sobą przesłanie nadziei, ale także mroczne ostrzeżenie dla ludzkości. Dziś, drodzy przyjaciele, chcę wam opowiedzieć o trzeciej tajemnicy fatimskiej, przesłaniu, które wielu uważa, że może się spełnić w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Czy jesteście gotowi odkryć, co może nas czekać? Czy jesteście gotowi zmierzyć się z prawdą, która może zachwiać fundamentami waszej wiary? Zanim zagłębimy się w ten kluczowy temat, zapraszam was do wspólnej modlitwy. Najświętsza Panno Fatimska, Matko Boża i nasza Matko, prowadź nas w tych niepewnych czasach. Oświeć nasze umysły i otwórz nasze serca, abyśmy mogli zrozumieć i przyjąć Twoje przesłanie. Daj nam siłę, by stawić czoła wyzwaniom, które nas czekają, oraz mądrość, by rozpoznać prawdę. Amen. Jeśli te słowa rezonują w waszych sercach, zachęcam was do pozostawienia komentarza z słowem Amen. Wasz udział jest kluczowy, aby stworzyć wspólnotę zjednoczoną w wierze i poszukiwaniu prawdy. Teraz wróćmy do roku tysiąc dziewięćset siedemnastego, roku, w którym wszystko się zaczęło. Łucja dos Santos, Franciszek i Hiacynta Marto, troje młodych pastuszków z Fatimy, w Portugalii, otrzymało serię wizji Matki Bożej. Te objawienia, które powtarzały się przez sześć kolejnych miesięcy, kulminowały w ujawnieniu trzech tajemnic, czy też proroctw, które miały głęboki wpływ na Kościół i cały świat. Dwa pierwsze proroctwa już się spełniły. Pierwsze dotyczyło wizji piekła i znaczenia nabożeństwa do niepokalanego serca Maryi. Drugie przepowiadało koniec pierwszej wojny światowej i początek drugiej, jeśli ludzkość się nie nawróci. Ale to trzecia tajemnica, drodzy przyjaciele, wciąż budzi dzisiaj dyskusje i spekulacje. Ta trzecia tajemnica, napisana przez siostrę Łucję w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, była trzymana w tajemnicy przez dekady. Dopiero w dwutysięcznym roku, z woli papieża Jana Pawła drugiego, jej treść została wreszcie ujawniona światu. Ale tutaj pojawia się pierwsza zagadka, czy opublikowany tekst naprawdę odpowiada całemu przesłaniu, które otrzymała Łucja? Wielu wiernych i badaczy uważa, że to, co zostało ujawnione, to tylko część prawdziwej tajemnicy. Twierdzą oni, że kluczowe elementy zostały pominięte, być może aby uniknąć paniki lub błędnych interpretacji. Ale co tak naprawdę mówi tekst, który znamy? Trzecia tajemnica opisuje apokaliptyczną wizję anioła z ognistym mieczem, gotowego podpalić świat, katastrofy naturalne, wojny i prześladowania Kościoła. Mówi o biskupie ubranym na biało, który z trudem wspina się na górę, otoczony ciałami męczenników, by potem zostać zabitym przez żołnierzy, którzy do niego strzelają i rzucają strzały.
Wielu interpretowało tę wizję jako przepowiednię zamachu na papieża Jana Pawła drugiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Ale czy to naprawdę właściwa interpretacja? Czy może czeka nas coś głębszego, bardziej nieuchronnego? Drodzy bracia i siostry, musimy zadać sobie pytanie, dlaczego ta tajemnica powraca na pierwszy plan właśnie teraz? U progu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku? Co Matka Boża chce nam przekazać poprzez te przesłania? Niektórzy teolodzy i badacze Fatimy uważają, że prawdziwa tajemnica zawiera znacznie bardziej szczegółowe i niepokojące ostrzeżenia. Mówią o wielkiej apostazji wewnątrz Kościoła, o okresie zamieszania i odejścia od prawdziwej wiary. Inni interpretują przesłanie jako ostrzeżenie przed możliwą trzecią wojną światową lub naturalną katastrofą o biblijnych rozmiarach. Ale nie pozwólmy, aby strach nas opanował. Drodzy przyjaciele, przesłanie fatimskie, jakkolwiek mroczne może się wydawać, jest przede wszystkim przesłaniem nadziei i wezwaniem do nawrócenia. Matka Boża nie zostawiła nam tych ostrzeżeń, aby nas przerażać, ale aby przygotować i poprowadzić nas ku zbawieniu. Co możemy zrobić wobec tych proroctw? Jak możemy przygotować się na to, co może się wydarzyć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Przede wszystkim musimy na nowo odkryć moc modlitwy. Matka Boża Fatimska wielokrotnie podkreślała znaczenie różańca jako potężnej broni przeciw złu. Zachęcam Was do podjęcia tej codziennej praktyki, czyniąc z niej bastion ochrony dla Was i Waszych rodzin. Po drugie, musimy odnowić naszą wiarę i zaangażowanie wobec Kościoła. W dobie relatywizmu i odejścia od wartości chrześcijańskich, jesteśmy wezwani do odważnego świadczenia o prawdzie Ewangelii. Nie bójcie się iść pod prąd, bronić tego, w co wierzycie. Po trzecie, musimy żyć życiem ciągłego nawrócenia. Matka Boża Fatimska wzywa nas do pokuty za nasze grzechy, do pojednania z Bogiem i bliźnimi. To jest czas, aby zbadać nasze sumienia, uwolnić się od tego, co oddziela nas od Boga. Po czwarte, jesteśmy wezwani do szerzenia przesłania Fatimy. Dzielcie się z innymi tym, czego się dzisiaj dowiedzieliście. Mówcie o znaczeniu modlitwy, nawrócenia, wierności Kościołowi. Możecie być narzędziem, przez które Bóg uratuje duszę. Wreszcie, musimy przygotować się duchowo na każdą ewentualność. Nie wiemy, co przyniesie przyszłość. Ale możemy stawić jej czoła z wiarą i nadzieją, jeśli będziemy mocni w naszej relacji z Bogiem. Drodzy przyjaciele, zbliżając się do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, nie pozwólmy, aby zapanowała nad nami lęk czy strach. Pamiętajmy, że cokolwiek się stanie, Bóg jest z nami. Niepokalane serce Maryi, jak obiecała w Fatimie, ostatecznie zatriumfuje. Zachęcam was do głębokiej refleksji nad tym, co dziś usłyszeliście. Co dla was osobiście oznacza przesłanie Fatimy? Jak zamierzacie odpowiedzieć na to wezwanie do nawrócenia i modlitwy? Nie lekceważcie mocy waszego świadectwa. Wasze życie, przeżywane zgodnie z naukami Chrystusa i przesłaniami fatimskimi, może być latarnią nadziei w coraz ciemniejszym świecie. Przed zakończeniem chciałbym podzielić się z wami ostatnią refleksją. Niezależnie od tego, jak interpretujemy trzecią tajemnicę fatimską, jedno jest pewne, jesteśmy wezwani do życia każdego dnia tak, jakby to był nasz ostatni.
Nie w sensie paraliżującego strachu, ale ze świadomością, że każdy moment jest cenny, każde spotkanie to okazja do dawania świadectwa miłości Boga. Drodzy bracia i siostry, dziękuję Wam za poświęcenie czasu na tę ważną refleksję. Jeśli znaleźliście wartość w tym przesłaniu, zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału YouTube, gdzie będziemy kontynuować zgłębianie kluczowych tematów dla naszej wiary. Razem możemy stworzyć wspólnotę modlitwy i wzajemnego wsparcia, gotową stawić czoła każdemu wyzwaniu, które może przynieść przyszłość. Pamiętajcie, wiara, nadzieja i miłość to nasze najpotężniejsze broń. Używajcie ich mądrze i odważnie. Niech błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca, Syna i Ducha Świętego zstąpi na was i pozostanie z wami na zawsze. Amen.